Meine Arbeit für richtig hältst. Товарищи, рабочие крестьянской революции!
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Międzywojnie, kanał historyczny.
Jak wyglądała włoska droga tworzenia mocarstwa? Dlaczego pomimo wygranej w I wojnie Włochy nie otrzymały obiecanych łupów? Co spowodowało, że mocarstwa europejskie nie liczyły się z Włochami? Co zrodziło faszyzm we Włoszech? O tym w najnowszym odcinku na kanale Międzywojnie serdecznie Państwa zapraszam.
Jarosławie, Włochy były dość specyficznym przypadkiem państwa, które wygrało pierwszą wojnę światową, znalazło się po stronie zwycięzców, choć przypomnijmy, było to w ostatniej chwili, to znaczy zmienili front. Natomiast mimo tego, że stanęli po stronie wygranych, na pewno za wygranych uważać się nie mogli w świetle tego, co postanowiono w Wersalu, i ten końcowy sam etap wojny też nie wskazywał na to, że to jest jakiś szczególnie silny kraj.
No dla Włoch wojna, pierwsza wojna światowa to było jedno wielkie cierpienie. Zanim przejdziemy do opowiadania o tworzeniu właśnie tego imperium włoskiego, tej idei, realizowania tej idei mocarstwowej, to trzeba wspomnieć bardzo ważny fragment z czasów I wojny światowej, który można powiedzieć, że w pewien sposób podsumowuje stan Włoch, stan włoskiej armii i też nastrojów społecznych. A mianowicie trzeba wspomnieć o takim momencie kulminacyjnym, którym była bitwa pod Caporetto na przełomie października listopada 1917 roku. Otóż doszło do ofensywy państw centralnych, które zmusiły wojska włoskie do wycofania się, do odwrotu, ale ten odwrót przerodził się w paniczną ucieczkę. Ostatecznie Włochom udało się ustabilizować front i nie dopuścić do zajęcia Wenecji i około 10 listopada sytuacja tak naprawdę została już unormowana. Jednak był to cios dla państwa włoskiego, cios dla armii i doprowadziło to do takiej sytuacji, że spadły morale w ogóle w całym kraju. Trzeba wziąć pod uwagę, że wzięto właśnie Austro-Węgry i Niemcy wzięli do niewoli 265 tysięcy Włochów. Na rok Włosi stracili zdolność ofensywną. Dodatkowo Wielka Brytania i Francja musiała przysłać 12 dywizji z frontu zachodniego. Oznaczało to jedno dla Włoch. Włochy są po prostu słabe. Nie poprawiło sytuacji wygrana pod Vittorio Veneto rok później, gdzie już zmęczone wojną Austro-Węgry poniosły podobną, taką symetryczną porażkę jak Włosi rok wcześniej. Ta wygrana Też trzeba pamiętać, że podniosła ona pewne morale Włochów, ponieważ zajęto Triest i było to wielkim festiwalem włoskiego patriotyzmu, gdzie przez 4 dni około 130 tysięcy osób świętowało zwycięstwo i odzyskanie zajmowanego przez Austro-Węgry miasta. Jednak prawda była taka. Włosi osiągnęli sukces dopiero z krajem, dopiero z europejskim mocarstwem, które było bardzo osłabione walkami podczas I wojny światowej. Benedetto Croce, słynny włoski filozof, tak opisał Włochy w dniu zawieszenia broni z Wiedniem 3 listopada 1918 roku. Włochy wychodzą z tej wojny zakażone śmiertelną chorobą, z otwartymi ranami, z niebezpiecznie osłabionymi tkankami. To był obraz zniszczenia, za jakim kryły się podziały w społeczeństwie oraz bieda. Nie był taki plan i właśnie nie była taka wizja Włoch wygranych.
A to w takim razie jak wyglądała ta wizja mocarstwowa i tak żywa w momencie przystąpienia Włoch do Wielkiej Wojny i w ogóle czym kierowano się, to znaczy jakie miały podstawy realne ta wizja?
Takim momentem przełomu dla Włoch było właśnie wejście do Wielkiej Wojny. Jak napisał badacz historii Włoch Richard Bosworth, do wybuchu I wojny światowej Włochy były mocarstwem na dorobku, poszukującym okazji do łatwych zdobyczy, które dałyby najmniejszemu spośród europejskich mocarstw jego miejsce pod słońcem. To powiedział właśnie profesor, ale teraz dokonamy pewnego usystematyzowania właśnie tych celów oraz przeciwników na drodze do ich osiągnięcia. Najpierw cele. Jak podaje profesor John Mearsheimer, Włochy obrały 5 kierunków swojej ekspansji. I tutaj po kolei wymieniamy. Północną Afrykę, czyli Tunezja, Libia, Egipt, Róg Afryki, czyli Somalia, Etiopia, Erytrea, południowe Bałkany, to jest m.in. Albania, południowe kraje Austro-Węgier, czyli Dalmacja, Istria, Trident, Wenecja oraz, uwaga, południowo-wschodnia Francja i to w osobie Korsyki, Nicei i Sabadui. Na drodze do uzyskania tych celów stawali Francuzi w Afryce, Turcy też w Afryce i Bałkanach oraz Austro-Węgry w Tyrolu i na Bałkanach. I teraz pozostaje metoda, jaka ma przynieść sukces. Pewnie nikogo nie zdziwię, ale powiem, że armia włoska była słaba i ten okres trwał już od połowy XIX wieku, co nie zmieniło się tak naprawdę do II wojny światowej. I tutaj mamy do czynienia z pewną stałą, która była ich kamieniem u nogi. Sam Bismarck tak powiedział o Włoszech. Włochy mają wilczy apetyt i spróchniałe zęby. Czyli bezpośrednia wojna z silnym mocarstwem dla Włoch była skazaniem ich na klęskę. Włochy Włochom właśnie pozostawało albo prowadzenie szerokich działań dyplomatycznych oraz walka ze słabnącym przeciwnikiem lub pokonanie bezsprzecznie słabego przeciwnika. Jednakże, no tak jak będzie za chwilę powiedziane, Włochy potrafiły przegrać z beznadziejnym przeciwnikiem, beznadziejnie słabym. No i to był właśnie taki główny problem Włoch przez ten cały okres, tak jak powiedziałem, do II wojny światowej. Jak chodzi o dyplomację, to wejście do I wojny światowej dopiero w 1915 roku i to po stronie państw Ententy było wielkim sukcesem. I pomimo sojuszu z Niemcami Austro-Węgrami, Włochy właśnie w tym okresie były takim języczkiem uwagi i oba obozy licytowały się między sobą, które dadzą po prostu więcej przyszłemu sojusznikowi. Jednak w chwili zagrożenia można każdemu wszystko obiecać. Zresztą, co się okaże później, obiecano, no, że tak powiem, wielkie, wielkie fajerwerki i cuda. Jednakże no, historia w pewien sposób dość brutalnie podsumowała włoskich dyplomatów i też to, jaką pozycję mieli Włosi w 1918 roku.
To można powiedzieć, że w przypadku konfliktu z Austro-Węgrami też zadecydowała geopolityka, ponieważ nie był to pierwszy raz podczas pierwszej wojny, kiedy doszło do wojny między Włochami a Austro-Węgrami. Wcześniej też mieliśmy do czynienia z takim konfliktem i tam sytuacja Włoch była dość specyficzna.
To, co jest ważne, to trzeba wytłumaczyć sobie pewne takie prawidła prowadzenia polityki, a mianowicie sojusze nigdy nie są trwałe i to nie jest tak, że podpisujemy z kimś pokój, pakt, sojusz i on będzie trwał przez wsze czasy. I do takiej sytuacji dochodzi w 1866 roku, gdzie sojusznikiem Prus w wojnie z Austriami stają się Włochy. I oczywiście wojska włoskie zostają pobite przez wojska austro-węgierskie, a Prusy pokonują Austro-Węgry. Jednakże z tej wojny zwycięsko wychodzą też Włosi. Za pomocą kanclerza Bismarcka, za jego wstawiennictwem, w wyniku tej wojny Włochom zostaje przyznana Wenecja.
No a wcześniej mamy do czynienia z takim bardzo ważnym, niemalże konstytutywnym wydarzeniem, jakim jest zjednoczenie Włoch w 861.
Tak, kluczowym. A na drodze do tego było państwo kościelne, które chroniła Francja przed całkowitą likwidacją. Po prostu państwo kościelne było pod takim parasolem ochronnym. Jednak znowuż do Włoch uśmiechnęło się szczęście. Wybuchła wojna francusko-niemiecka, która okazała się znowuż dla Włoch sukcesem.
Państwo kościelne straciło swojego gwaranta i zostało wchłonięte przez Włochy właśnie w wyniku przegranej Francji. Był to tak zwany efekt uboczny pruskiej wygranej. Zmiany na Bałkanach. Kongres w Berlinie w 1978 roku, 878 roku oczywiście, jednak nie dał już żadnych korzyści terytorialnych.
870.
Trzeba jednak było obrać inny kierunek i Włochy obrały właśnie kierunek afrykański.
No a ten kierunek wynikał stąd, że wpływy tureckie wyraźnie słabły w tamtym rejonie. Rosja była takim chorym człowiekiem Europy, jak się w ten czas mówiło.
Turcja.
Turcja, przepraszam.
Tak, dokładnie, Stanisławie. Turcja się kurczyła, rozpoczął się wyścig na tereny Afryki w Afryce Północnej. Ten wyścig początkowo wygrała Francja, jeżeli chodzi właśnie o te tereny, ponieważ zajęła Tunezję i to spowodowało właśnie pogorszenie się relacji francusko-włoskich. No, mieliśmy też tutaj do czynienia z Egiptem, gdzie też ten wyścig dla wygranej Włoch został udaremniony przez Wielką Brytanię i ona okupywała właśnie ten teren i zresztą tutaj Bismarck był osobą, która stanęła trochę na drodze, ponieważ nie dała poparcia Włochom do tego, żeby okupować właśnie Egipt.
Czyli te plany mocarstwowe Włoch zostały pokrzyżowane na tych kierunkach. To jakim kierunek w końcu został?
No właśnie trzeba było szukać jakiegoś wolnego miejsca, można powiedzieć, że pod słońcem. I mamy tutaj do czynienia z tak zwanym rogiem Afryki. Tam zajęto Somalię, którą potem nazwano włoską, oraz Erytreę. Zajęcie Etiopii okazało się jednak dla armii włoskiej zbyt wielkim wyzwaniem i w 1896 roku wojska włoskie doznały bardzo takiego dotkliwej porażki pod Anduą. Zresztą no tutaj można powiedzieć, że tak jak wcześniej wspomniałem, że nawet wygraną wojnę Włosi potrafili przegrać. Mieli do czynienia oczywiście z przeważającymi siłami Etiopczyków, jednakże, że tak powiem, wiara w zwycięstwo wygrała nad dobrze uzbrojonym wojskiem, które posiadał armaty, to jest też dość istotne, i broń maszynową. A można powiedzieć, że nie jak to nazwać, nie pastuchy, ale no
Za Mussoliniego będziemy mieli powtórkę.
nie, no to będziemy mieli zemstę. No ale ostatecznie z takim pospolitym ruszeniem odważna armia włoska została po prostu no, w sposób kompromitujący pokonana.
No i teraz trzeba było się zastanowić, co dalej. I w 1911 roku pokazuje się światełko, a mianowicie, no może jednak uda się zdobyć Libię. Trzeba sobie też zdawać sprawę z jednej bardzo istotnej rzeczy, a mianowicie te wszystkie tereny, które Włosi chcieli zajmować, one nie miały żadnych złóż. Co prawda Libia ma złoża ropy, jednakże no wtedy nie odkryto ich, dopiero to było po II wojnie światowej. I wybierano sobie takie miejsca, żeby po prostu zająć jakieś tereny, żeby mieć jakieś kolonie, no bo jak Francja czy Wielka Brytania mają kolonie, czy Niemcy, no to dlaczego my nie mamy mieć swojej kolonii? No to objęto tutaj kierunek libijski, gdzie w 1911 roku lądują wojska włoskie i rozpoczyna się no taka ciężka i mozolna walka. I to tutaj, co jest też ciekawe, to jednym z dowódców oddziałów tureckich był młody kapitan, później słynny jako Atatürk, czyli ojciec Turków, Mustafa Kemal, który właśnie później został generałem i reprezentował to stronnictwo młodoturków, które przejęło później władzę. Włochy ugrzęzły w Libii, ale znowuż szczęście się tutaj uśmiechnęło i w 1912 roku dochodzi do I wojny bałkańskiej i Turcja musiała spasować, po prostu zrezygnowała z walki na dwa fronty. Ostatecznie podpisano 18 października pod Lozanną pokój. Wojna o Libię z Turcją była takim prestiżowym zwycięstwem, jednak wpłynęła na stan wojska włoskiego podczas I wojny światowej.
No i w końcu dochodzi do owej wojny, wielkiej wojny, gdzie Włochy zmieniają front, po licytacji przechodzą na stronę państw Ententy i tu traktat w Londynie, który obiecuje im bardzo wiele.
No, tak jak wcześniej powiedziałem, Wielka Brytania i Francja była w stanie wszystko obiecać. Zresztą może trochę jak z Polakami, że nam też potrafiono wszystko obiecać, a na końcu rzeczywistość zweryfikowała to, jakie jest takie prawidłowe podejście do danego sojusznika. Otóż Włochom obiecano, uwaga teraz, Istria, Trydent, wybrzeże Dalmacji, kontrola Dodekanezu, turecka prowincja Antalii i kontrola nad Albanią. Z tego wiesz, ile dostali?
Pewnie niewiele. Ile?
No te pierwsze dwa.
To tak wygląda dość marnie z tak szerokich zapowiedzi.
Ale tak jak na początku powiedziałem, Włochy pomimo bycia w obozie wygranym była no, takim słabym mocarstwem, zbitym wewnętrznie politycznie, ze słabą armią i z wielkimi aspiracjami. Bo ich aspiracje były jeszcze większe. Otóż no, często historycy podnoszą to, uwaga, tacy anglosascy dokładnie, że Włosi mieli aspiracje o pola naftowe Rumunii, ziarno Ukrainy i kopalnie na Kaukazie.
Nie byli oni umiarkowani w swoich roszczeniach i to porodziło poczucie zawodu i oszukania przez partnerów. Jednakże powiedzmy sobie szczerze, no trzeba to jakoś wszystko w pewien sposób wytłumaczyć. I to jest jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Otóż obiecano sprawiedliwy podział kolonii niemieckich. I do tego oczywiście nie doszło. A mianowicie Anglia i Wielka Brytania rozwiązała to w sposób taki dość ciekawy, a mianowicie te kolonie nie mogły zostać podzielone między właśnie te trzy kraje, ponieważ tam wprowadzono, jak to tak swoim językiem, zarządy komisaryczne, które miały doprowadzić do unisamodzielnienia się tych krajów, takie mandaty i później tam miały być to niezależne państwa.
No te mandaty.
No i jeżeli Włosi się właśnie zgłosili po te kraje, mówię, ale nie, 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 bo to są kraje mandatowe. Także tutaj nie możemy nic dać, prawda? Także zostali niestety oszukani i to też wynikało z tego, zwłaszcza jak mamy do czynienia z tą końcówką I wojny światowej, te klęski właśnie na tym froncie włoskim, to, że mamy do czynienia z dość dużym niezadowoleniem społecznym, ze zmęczeniem wynikającym z wojny.
Ale też wspominasz, że właśnie ta sytuacja wewnętrzna nie sprzyjała realizacji tych imperialnych planów, ponieważ no, Włochy też zmagają się z problemami ekonomicznymi.
No właśnie, jak można prowadzić politykę mocarstwową, jeżeli w kraju mamy sytuację, gdzie za chwilę może dojść do rewolucji na wzór bolszewickiej?
Tak dosłownie bolszewickiej czy socjalistycznej jak w Niemczech?
Nie no, była taka ewentualność, ponieważ miliony żołnierzy wróciło do domów w bardzo fatalnych nastrojach. Mamy do czynienia z kryzysem ekonomicznym, słabość rządów, sytuacja dyplomacji włoskiej, sytuacja międzynarodowa przedstawiała się fatalnie. Mamy do czynienia z wygraną socjalistów w 1919 roku, co spowodowało, że właśnie ten scenariusz bolszewicki był absolutnie realny. Zresztą już tworzono tam rady robotnicze, dochodziło do strajków, protestów, nawet dochodziło do starć między socjalistami a policją czy wojskiem.
Czyli mamy sytuację bardzo podobną jak w Niemczech, coś na wzór właśnie niemiecki i tu też pewna analogia, bo pojawia się anioł opatrznościowy, mąż stanu, który paradoksalnie sprzeciwia się temu nurtowi, ale też wywodzi się właśnie z niego.
Tak, pojawia się anioł opatrzności w osobie Benito Mussoliniego. Tutaj krótko powiem, ponieważ będziemy mieli oddzielny odcinek na temat Benito Mussoliniego. Był to renegat z partii socjalistycznej, który nazywał bolszewizm rakiem, gangreną, stanem zapalnym, a faszyzm był tym skalpelem, który chirurgiczną precyzją uleczy ciało polityczne. Do gry wchodzi gracz, który może wiele w świecie liberalnej demokracji i zamiesza w tym kraju na 23 lata. Ale o tym będziemy mówili w kolejnym odcinku, ponieważ postać Benito Mussoliniego jest, można powiedzieć, że postacią fantastyczną, ponieważ w świecie tak zwanej liberalnej demokracji był na początku nie był uznawany za jakiegoś tam potwora, tylko wręcz przeciwnie.
No był takim showmanem, który robił wrażenie na
No tak, absolutnie. Zresztą te jego przemówienia to nie było tak, że tak, to po prostu też było reżyserowane, podobnie jak Adolf Hitler, też te przemówienia, które miał swoich reżyserów.
operetkowe. Tylko właśnie to jest najlepsze, że jak porównując obu tych polityków, to te niemieckie są takie histeryczno-wagnerowskie, a te włoskie to są z taką operetkową pompą, gdzie wszyscy są uśmiechnięci, wiwatują. I to jest taka różnica, bo to ta niemiecka agresja, a tam taka pompa i nadęcie.
No, ja powiedzmy sobie szczerze, że z Benito Mussolinim jest taka historia, ale jest też tak, że on był nazywany takim wcieleniem Cezarów, którzy mieli właśnie to imperium, że jednakże te Włochy, tak jak przedstawiłem na przykładzie armii włoskiej, która, no, jak można przez 70 lat nie stworzyć dobrej armii, wyszkolonej armii i armii, która ma dobrą broń.
Wsuwanie szczęki do przodu.
Włochom się to nie udało. O, jedynie co to mieli bardzo dobrą marynarkę.
Czyli to była taka grupa rekonstrukcyjna Imperium Rzymskiego.
Tak, grupa rekonstrukcyjna, tylko że pewnie ci Rzymianie, którzy jakby się obudzili w świecie faszystowskim i zobaczyli tą armię, no to mówili, jak można...
No i też tak już na podsumowanie, bo nam faszyzm to tak został zmieniony językowo znaczenie tego słowa, że kojarzy nam się z czymś, co tak przyprawiało ciarki, z jakąś niesłychaną brutalnością, a ten włoski faszyzm no to był taki dość... Znaczy, oczywiście zdarzały się tam pobicia śmiertelne, ale generalnie...
No, taka jedna sytuacja doprowadziła do tego, że
Tak, jeśli chodzi o to, te wewnętrzne, to były zamieszki, bijatyki, natomiast no, porównanie z niemieckim narodowym socjalizmem, no to był system taki dość nieudolny.
no w porównaniu z nimi to tak, z całą pewnością.
Czy z bolszewizmem oczywiście.
No to jeszcze przez parę lat po objęciu władzy we Włoszech Mussoliniego, nawet można powiedzieć, że miał doskonałego ministra finansów, gdzie, jak to powiedział pan profesor Bartyzel, nawet Ludwig von Mises, taki przedstawiciel austriackiej szkoły ekonomii, by się go nie powstydził. Ale to będziemy rozmawiać już w innym odcinku na ten temat. Szanowni Państwo, oczywiście serdecznie zapraszam do wspierania naszego kanału poprzez Buy Coffee, gdzie można postawić nam kawę. To oczywiście te środki idą na wspieranie naszego kanału, ale i też polecam książkę Stanisława Żuławskiego Hitler, korzenie zła, rewolucja i kontrrewolucja w Niemczech 1918-1923. Na dzisiaj to jest już tyle, albo aż tyle. Dziękujemy za to, że jesteście z nami, że nas oglądacie. Polecajcie nas i do usłyszenia przy następnej okazji.
Pozdrawiam.